Hejo, hejo, witam. Witam, witam ponownie lub dopiero od wyjazdu do Ciechocinka. Pogoda ogólnie fajnie, tylko takie niebo pochmurne, ale to jakby miało padać, to już chyba więcej nie zmoknie jak ostatnio. A ja sobie dzisiaj jadę w końcu, już planowałem wcześniej, jadę sobie do pięknej Dolores. Wszyscy tam jeżdżą, ja ogólnie mam blisko. No i w końcu jest ten dzień, że mogę się wybrać. No dzisiaj będzie znów wiatra, wiatra, <laughs> walka z wiatrem. Zależy jak się obrócę, tak będzie wiało. Ostatnio tak był fajny dzień, zero wiatru, ale było tak strasznie gorąco, że nie chciało mi się jechać. No ja już prawie w Licheniu i zostanie mi jeszcze dziesięć kilometrów i tak właśnie myślę, że nie zjeść kiełbasy w Licheniu. I tak chyba zrobię, bo czuję głód. Dobry. No, pojadłem kiełbaskę. Piątek. <laughs> Ale co tam. No i teraz kieruję się już do panny Dolores.
Gdzie ja się wjebałem? Kurwa. Miało być z koła czterdzieści do celu, a teraz wyszło pięćdziesiąt. Ja pierdolę. Jak dobrze mi się wydaje, to mamy Gosławice.
Za sto pięćdziesiąt metrów skręć w prawo.
No i super. Dobrze, że nie w lewo. Ua. Aż kamerę obróciło. No ja już byłem blisko Kazimierza Biskupiego, ale teraz odbiłem na Kleczew. Jeszcze sześć kilometrów i będę na miejscu. I już wyszło czterdzieści siedem kilometrów, a miało być czterdzieści. Jak to się stało, nie wiem. Muszę sprawdzić, czy jest jakaś inna droga powrotna, jakaś może krótsza. Chyba że będę wracał tą samą. A ruch tu niesamowity. W Kleczewie jeszcze nie byłem. I już ją widać. I oto ona, była pracownica kopalni węgla brunatnego Konin, piękna Dolores. Nie wiem, może tak na filmie, na zdjęciach może tego nie ma odczucia, ale w rzeczywistości jest ogromna. Piękna. Byłem, zobaczyłem i wracam. No właśnie, to sobie wrócę przez Ślesin. Będę miał krócej, nie będę musiał jechać tam naokoło.
Piękna, ogromna kopara. Warto tu przyjechać. I takie ścieżki to ja lubię rowerowe. Asfaltowe. No ja śmigam do, Som-, tej, do Sąpolna, do Ślesina. A w Ślesinie skręcę na Licheń i potem na koło. I praktycznie mamy Licheń. Jeszcze lekko pod górkę. Ja odbiję w lewo i walę już prosto do koła. Miałem jechać trochę inną trasą, ale wracam tą samą, bo tak bym musiał jechać tam przez całe miasto, po tych dziurach, a później wyjadę, to już praktycznie bliżej domu. I tak to wygląda. Zazwyczaj pada, jak jeżdżę z bratem, a dzisiaj jadę sam i zaczęło padać. No, zamierzony cel wykonałem. Fajnie, dzisiaj nie było właśnie gorąco. W sam raz dla mnie. Teraz sobie tak lekko mży, ale też się fajnie jedzie. No i to na dzisiaj tyle. I widzimy się następnym razem. Gdzie to nie wiem. Coś wymyślę. Siemano.